Bezinteresowna pomoc, czyli taka pomoc z własnej woli, z własnej chęci.
Pomoc, w której nie ma interesu.
Bezinteresowna pomoc to jest taka, gdzie po prostu pomagamy po to, żeby komuś pomóc. Nie oczekujemy absolutnie nic w zamian.
Że ktoś po prostu chce pomóc dla innych, bo po prostu ma dobre serce.
No to pomoc bez oczekiwania niczego w zamian.
Żeby inni też mogli się czuć ludźmi, bo ktoś jest tam biedny, nie wiem, inaczej wygląda, nie oznacza, że jest inny.
To są też ludzie i po prostu nie można traktować kogoś gorzej.
Po prostu najlepsza pomoc, jaka może być.
Co wiecie na temat sprawiedliwych wśród narodów?
O Boże.
Nie wiem.
Instytut Yad Vashem w Jerozolimie przyznaje taki tytuł. Bo zdaje się, że nawet kiedyś miałem sąsiada, który otrzymał taki tytuł.
No to są ludzie, którzy pomagali Żydom w czasie wojny.
Ludzie przechowywali takich Żydów gdzieś po piwnicach, po stodołach, ukrywali w sianie czy gdziekolwiek się dało, po to, żeby przeżyli.
W sumie to jest poświęcenie. Honor, poświęcenie, ratowanie ludzi.
Niemcy na pewno nie powinni się tak zachować. No i dobrze, że Polska obroniła tych Żydów.
To jest bardzo jakby dobre zachowanie i no, myślę, że każdy by tak powinien postępować.
Za ukrywanie Żydów groziła kara śmierci w Polsce, w jedynym kraju, z tego co wiem, w Europie. I te kary śmierci były wykonywane przez Niemców.
A jakbyście się zachowali w takiej sytuacji, pomagalibyście?
No tak, trzeba.
Nie wiem, no ciężko mówić o tym, co bym zrobił, gdyby, ale mam nadzieję, że tak.
Ja w ten czas nie żył, nie wiem.
Tak. A ty?
Nie.
Myślę, że bym zaryzykował życie.
Nie wiem, bo nie potrafię sobie wyobrazić, jak taka sytuacja dokładnie wyglądała. No po prostu, co to znaczy wojna i jak się człowiek czuł w takiej sytuacji.
Mam nadzieję, że nie spotkam się z taką sytuacją, że wybuchnie trzecia wojna światowa, ale gdybym miała taką możliwość, chętnie bym pomogła.